Wielkością Kocinka w okolicach Mykanowa raczej nie imponuje. Nie dość, że szeroka jest miejscami tak, że prawie można ją przeskoczyć, to i głębokość w dużej mierze oscyluje w okolicach metra, a nawet mniej. Mimo to miejscowym zazdroszczą jej wędkarze z wielu odległych miejsc, zwłaszcza ci, którzy uwielbiają zasadzić się na pstrąga czy lipienia. O atrakcyjność dba mykanowskie koło wędkarskie, dzięki czemu każdej wiosny populacja ryb jest tu systematycznie uzupełniana. Nie inaczej było i w tym roku. Do rzeki trafiła spora ilość pstrągów potokowych.
Pstrąg potokowy przyjechał z gospodarstwa rybackiego ze Ścinawki Średniej, czyli z Kotliny Kłodzkiej. Kawałek drogi było, 5000 sztuk narybku wiosennego, około 140 kg, 30 sztuk na kilogram. Średniej wielkości, tak jak mówię, około 35 gramów. Przypuszczam, że za 2,5 roku, 3 lata już będą miały wymiar 35 cm, czyli taki, jaki mamy tutaj wymiar ochronny.
Jest to ryba, która tutaj bardzo nam dobrze się zaklimatyzowała. Jest ona już około od 30 lat, może nawet więcej. Mamy również tarliska, ale trzeba czasami dopomóż naturalne tarło rybom z hodowli. Jest to ryba bardzo zdrowa, badana przez doktora.
Jak oceniają wędkarze, temperatura wody w Kocince jest stosunkowo niska, nawet latem, za co odpowiadają bijące do niej źródła. Stanowiska wędkarskie są tu w większości łatwo dostępne, choć czasem trudne do obłowienia. Niestety niedawno wędkarska atrakcyjność tej malowniczej rzeczki czasowo spadła za sprawą zatrucia, którego skutki odczuwalne są do dziś.
Zatrucie mieliśmy 5 lat już ponad. Od tych 5 lat staramy się tutaj przywrócić tą rzekę do życia. Cieszymy się, bo coraz więcej tych ryb tutaj zauważamy, że jest. I wędkarze też zauważają, że coraz więcej tych ryb można złowić. Chociaż tak, ja powiedziałem, kiedy było zatrucie, żeby taka rzeka doszła do siebie, to minimum 5, nawet do 10 lat, żeby to wszystko tutaj tak funkcjonowało jak przed zatruciem, żeby tyle tej ryby, tej ichtiofauny, która żyje w tej wodzie, żeby to wszystko powróciło. Także no niestety takie zatrucia są dla nas straszne. I tutaj no, chciałbym wszystkich, którzy mieszkają przy rzece, żeby pamiętali, że muszą uważać, czy robiąc jakieś opryski przy polach, czy gdzie są tunele foliowe blisko, jeśli używacie jakichś pestycydów czy jakichś silnych środków do odkażania, Jest możliwość, że to spłynie nam do rzeki i wtedy może się to też powtórzyć, to co było w 2019 roku.
Urokliwa Kocinka to obok zbiornika w Lubojence wizytówka mykanowskiego koła PZW, które stara się przyciągać na wody pod swoją opieką wędkarzy z wielu rejonów Polski. Władze koła zapraszają do wstąpienia w swoje szeregi wszystkich, którzy kochają spędzać wolny czas z wędką w ręce i zapewniają daleko idącą pomoc zarówno profesjonalistom, jak i tym, którzy dopiero marzą o rozpoczęciu swojej przygody z wędkarstwem.